Swojego czasu nagrałam odcinek blogowy zatytułowany Coaching srołczing i cieszył się on powodzeniem. Dostałam dużo fajnych komentarzy i trochę, mam nadzieję, wpuściłam luzu w nasze myślenie o coachingu i o sobie jako o coachach. Więc dzisiaj, idąc tym tropem, pomyślałam, że nagramy dzisiaj odcinek pod tytułem Lajki srajki. To jest blog Prosperuj jako coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze. No i właśnie w tym zarabianiu pieniędzy często staramy się wyeksponować się jako coach w mediach społecznościowych i coś napiszemy, albo i swoje zdjęcie wstawimy i jeszcze coś napiszemy. No i czekamy na to, jakie będą reakcje, jakie będą komentarze, ile będzie tych lajków, jakie będą zasięgi, a tu zazwyczaj nie dzieje się wiele. Oczywiście mówimy tutaj o takim organicznym zasięgu, nie reklamie na Facebooka, tylko po prostu na naszym fanpage'u albo nawet na profilu prywatnym wstawiamy jakiś wpis związany z naszym coachingiem. Wstrzymujemy oddech często wtedy i czekamy, co się wydarzy. Dlatego, że mamy takie oczekiwanie, mamy taką nadzieję, że jak my już tutaj wyjdziemy, no to ta szeroka publiczność szybko nas podłapie, szybko zobaczy, że ach, tu jest coach od tego, no tak, to gdzie można zapisać się na konsultację i na coaching i gdzie szybko zapłacić pieniądze, żeby zacząć. I tak się nie dzieje. Nawet jak nie oczekujemy, że od razu to się przełoży na biznes, no to przynajmniej chcemy, żeby się przełożyło na jakąś dużą ilość lajków i komentarzy, bo wtedy wiadomo, że to rezonuje z rynkiem, że mówimy jakieś ważne rzeczy, że chcą tego i tak dalej. I ja myślę, że trzeba sobie te oczekiwania mocno sprowadzić do poziomu realiów. To, że cokolwiek opublikujesz, wcale nie znaczy, że będziesz mieć dużo lajków. To, ile lajków będziesz mieć, to zależy oczywiście od tego, ilu masz fanów na swoim fanpage'u albo ilu znajomych na Facebooku czy w innych mediach społecznościowych. To po pierwsze, ale tak naprawdę pamiętajmy o tym, że ludzie po drugiej stronie, czyli odbiorcy mediów społecznościowych, nie siedzą i nie czekają na nasz wpis z zapartym tchem, tylko jak przechodzą przez ten feed facebookowy, czy Instagrama, czy LinkedIna nawet, to tam się bardzo dużo rzeczy dzieje i po prostu tak jak my przeglądamy jedno po drugim, to wcale nie znaczy, że jak widzimy wpis, to musimy od razu lajkować go, prawda? Po drugie, nawet jak tych lajków masz kilka, to doceń to, bo to jest też fajne wsparcie dla ciebie i jednak kilka osób odezwało się i chciało się im kliknąć na lajka, ale lajki w żaden sposób nie są przekładnią na biznes tak naprawdę. Dlaczego? Dlatego, że twoi klienci bardzo rzadko przyjdą z twoich postów na Facebooku czy gdziekolwiek indziej. Owszem, Posty i utrzymywanie kontaktu z naszymi odbiorcami jest fajne, jest potrzebne i stawia nas ciągle przed ich oczyma. Czyli to jest taki marketing kontaktowy, marketing utrzymywania i budowania relacji, ale niekoniecznie jest to marketing, który przekłada się na klientów w taki bezpośredni, natychmiastowy sposób. Jeżeli masz fajną relację z tymi klientami i zrobisz fajny webinar, to na niego przyjdą. Jeżeli zrobisz warsztat, to na niego przyjdą. I wtedy możesz zaprosić oczywiście na konsultację czy do współpracy. Więc możesz sobie spokojnie wypuścić powietrze, kiedy piszesz swoje posty na Facebooku i niekoniecznie liczyć na to, że ma się pojawić wiele lajków. Moje niektóre posty na Facebooku, pomimo tego, że mam tysiące osób wśród fanów, to jest czasami 5 lajków i to wcale nic nie znaczy. Jednym słowem zapraszam Cię do tego, żeby pilnować, jaką rolę odgrywają poszczególne strategie marketingowe w Twoim systemie marketingowym i nie liczyć na nierealistyczne rzeczy, doceniać nawet małe rzeczy, które się tam dzieją i wiedzieć, że skoro i klienci nie przychodzą z Facebooka, z postów, to też ta ilość lajków nie jest aż tak bardzo ważna. Lajki, srajki. Na razie.